No, najadłam się, odnieśże mnie do swojej komnatki i pościel mi swoje łóżeczko jedwabne, to się prześpimy. Na to królewna zaczęła płakać. Bała się zimnej żaby, której dotykała ze wstrętem. A cóż dopiero, żeby miała z nią spać w swoim pięknym, czystym łóżeczku. Ale król rozgniewał się i rzekł: Kto ci dopomógł w biedzie, tego nie można teraz lekceważyć sobie. Wzięła więc żabę w dwa palce, zaniosła ją do siebie i umieściła w kąciku. Gdy się jednak położyła do łóżka, żaba klap, klap, klap przywlokła się do niej i rzekła: Jestem zmęczona i chcę spać tak dobrze jak ty. Podnieśże mnie do łóżeczka, bo jeśli nie podniesiesz, to się poskarżę twojemu ojcu. Królewna rozzłościła się okrutnie i podniosła żabę i z całych sił uderzyła nią o ścianę. Teraz się uspokoisz, wstrętna żabo. Ale odpadłszy ze ściany, żaba zmieniła się nagle w pięknego królewicza o cudnych oczach pełnych słodyczy. I od tej chwili, za wolą ojca, został jej towarzyszem i małżonkiem. I opowiedział jej, że został zaklęty przez czarownicę i nikt nie mógł go uwolnić od czarów, jak tylko ona, i że jutro odjadą do jego pałacu. Potem zasnęli i nazajutrz, gdy słońce ich obudziło, zajechała kareta zaprzężoną w 8 białych koni, które miały białe strusie pióra na głowach i złoty zaprzęg. Z tyłu karety stał służący młodego króla wierny Henryk. Wierny Henryk tak się zamartwił, gdy jego pan został zmieniony w żabę, że kazał sobie zakuć serce w 3 sztaby żelazne, ażeby mu pękło z bólu i rozpaczy. Ale kareta miała odwieźć młodego króla do jego państwa. Wierny Henryk stanął znowu z tyłu i cieszył się ogromnie, a gdy ujechali kawałek drogi, usłyszał syn królewski, że coś poza nim trzasło, jak gdyby coś się złamało. Odwrócił się tedy i zawołał: Henryku, powóz łamie się. Panie, to nie powóz, nie! To żelazna obręcz, królu, w którą skułem serce z bólu, gdy przez ową wstrętną babę w studni żyłeś zmienion w żabę. Jeszcze raz i jeszcze raz trzaskało po drodze, a syn królewski ciągle myślał, że to powóz pęka, a to były żelazne obręcze. Gdy dojechali do pałacu, zatrąbiono z radości i wydano huczne okrzyki. Po weselu, które trwało cały tydzień, małżonkowie żyli długo i szczęśliwie, a wierny Henryk został powiernikiem młodego króla i przyjacielem do zgonu.